Jak pewnie zdążyliście już zauważyć, nierówności na całym świecie stale rosną, tak? Kiedyś były różnego rodzaju klastry, jakaś taka gradacja społeczna, różne tiery, gdzie szczególnie w zamierzchłych czasach, ale myślę, że teraz jest trochę podobnie, niestety, niestety, cały czas wrzuca się jednych do tego worka, drugich do tamtego i są duże takie różnice między konkretnymi klasami. Mówi się często, że wiecie, klasa średnia, nawet w Polsce, to jest siedem i pół tysiąca złotych brutto miesięcznie. No to jest kpina i żart, bo kiedyś klasą średnią nazywano osoby, które mogą sobie pozwolić na spokojny żywot, który no, jest po prostu zabezpieczony dochodem pasywnym otrzymywanym każdego miesiąca i to na zasadzie iluś tam e, miesięcznych wypłat, na przykład średnich krajowych, tak? Chociaż czegoś takiego nie było do końca w formie statystyk, ale wiecie, o co mi chodzi. A teraz mówi się, że wiecie, każdy jest równy, każdy tam e, ma wystarczająco dużo pieniędzy, a to nieprawda i jest dużo różnego rodzaju, no po prostu elit, grubasów i po prostu osób, które na pewno mocno tym wszystkim sterują i wiadomo, chcą, żeby to wyglądało jak wygląda, żeby te nierówności rosły, napięcia również, szczególnie te polityczne, jakieś takie regionalne. Więc w tym filmie trochę wam opowiem o tym, jak pieniądz rządzi światem i trochę takich technikaliów, informacji, które według mnie warto znać, które na pozór wydają się błahe, niepotrzebne, nieistotne i nie warto tego słuchać, ale zobaczycie, że jak połączycie w trakcie tego filmu kropki w głowie, to troszeczkę sobie uświadomicie i zapewne łatwiej będzie prosperować czy funkcjonować na tych finansowych rynkach. Więc film na pewno dla osób otwartych, film dla osób, które chcą się edukować i dowiedzieć czegoś więcej. Zapraszam. Przypominam, że te filmy trochę czasu absorbują, więc jeżeli wam się podoba, kciuk w górę, subskrypcja kanału, dwie rzeczy, o których często zapominacie, a mi bardzo pomagają, oraz jeżeli chcecie zacząć z rynkiem kryptowalut, to w opisie macie link do giełdy Bybit, gdzie macie do odbioru na start trzydzieści dolarów za pierwszą wpłatę i weryfikację konta, minimum sto dolarów trzeba wpłacić oraz szereg innych bonusów, które macie teraz na ekranie i po prostu możecie się na nie kwalifikować, będąc zarejestrowanymi z tego linku, oraz tam, gdzie wrzucam zagrania, to jest mój Telegram, czyli grupa bezpłatna, gdzie możecie też dołączyć. Jest też Discord z naszymi traderami, live tradingowe i cała reszta również bezpłatny, a mając Bybita macie dostęp do giveaway, różnych rozdań i sekcji V I P na Discordzie, gdzie macie to wszystko odkryte po prostu bezpłatnie. W prawym górnym rogu poradnik do Bybita, w opisie playlisty na przykład na start z krypto oraz poradniki tradingowe, jak zacząć, jak rozgrywać longi, shorty, spadki, wzrosty na krypto i jak to wszystko poustawiać. Zaczynajmy. Więc w tym filmie chcę wam przedstawić to, czemu pieniądze jako ogół, jako system pieniężny, jaki znamy, to trochę taka wydmuszka. Może nie bez wartości, ale jednak wydmuszka, która sprawia, że budowanie czegoś w tym świecie jest troszeczkę cięższe niż gdyby tych reguł nie było. Jest to na pewno no, w pewnej formie uległe tej całej politycznej kontroli I pieniądze samoistnie są narzędziem do budowania na przykład politycznego poparcia. Więc zacznijmy od początku, bo ten wstęp jest według mnie potrzebny. Skąd się wzięły te przysłowiowe fiaty, czyli pieniądz fiducjarny, dolary, euro, złotówki i w ogóle jak to się wszystko zaczęło? Więc powstały one zaraz po tym, gdy rządy poszczególnych państw na świecie po prostu zauważyły, że ten system jest dla nich dużo wygodniejszy, łatwiej dzięki temu manipulować w porównaniu do powszechnego wcześniej parytetu standardu złota, czyli czegoś, co ma rzeczywiście pokrycie w twardym kruszcu, który dobrze znacie. I czym ten standard złota jest i jakie on ma przewagi właśnie nad pieniądzem fiducjarnym, który jest teraz w obiegu, a który niestety tego pokrycia w złocie już nie ma od kilkudziesięciu lat w Stanach. Już pięćdziesiąt kilka lat temu zaprzestano właśnie tej korelacji i generalnie to standard złota jest takim systemem monetarnym, w którym wartość waluty jest bezpośrednio powiązana z ilością złota, które jest przechowywane w skarbcach emitenta tej waluty. No czyli najczęściej chodzi oczywiście o państwa, tak, które taką walutę emitują. I w tym systemie właśnie można wymieniać walutę na określoną ilość złota, co zapewnia stabilność i wartość pieniądza, bo ma pokrycie, ma jakieś zaplecze, ma background i korelację z czymś. A jeżeli chodzi o takie bardziej kluczowe aspekty właśnie standardu złota, to już wam tłumaczę. Cechą główną jest stabilność, ponieważ to ogranicza zdolność rządów i banków centralnych do nadmiernej emisji pieniądza, no bo tego złota musi być wystarczająca ilość, żeby pieniądza mogło być w obiegu również wystarczająco dużo. To oczywiście zapobiega inflacji i deflacji wynikającej z arbitralnych decyzji politycznych, gdy właśnie pieniądz jest bezpośrednio z tym złotem skorelowany. I to wynikało często, wiecie, z jakichś takich populistycznych obietnic mających na celu zdobycie głosów wyborców, jeżeli chodzi właśnie o wcześniej wspomniane decyzje. I w standardzie złota takie populistyczne zabiegi są bardzo utrudnione, bo każdy pieniądz jest na złoto wymienialny, rządy muszą dbać o to, aby nie emitować więcej pieniędzy niż złota posiadają, co po prostu zmusza do większej odpowiedzialności fiskalnej, dzięki której zostanie zatrzymana stabilność wartości pieniądza. I rządy nie mogą finansować deficytów budżetowych poprzez drukowanie pieniędzy, co skutecznie ogranicza inflację, która najczęściej jest wynikiem nadmiernej podaży pieniądza spowodowanej błędnymi decyzjami centralnej bankowości oraz takim właśnie politycznym populizmem. I jak twierdził znany austriacki ekonomista Ludwig von Mises, to cytuję, inflacja jest zawsze wynikiem polityki, która umożliwia nieograniczone drukowanie pieniędzy, a standard złota tę możliwość po prostu eliminuje. Warto też wspomnieć, że interesującą cechą standardu złota jest tak zwany automatyczny mechanizm równowagi w gospodarce. Ale na czym on polega? Gdy kraj ma deficyt handlowy, złoto wypływa z kraju, co zmniejsza podaż pieniądza i prowadzi do deflacji, obniżając ceny i przywracając konkurencyjność eksportu. I w ten sposób standard złota naturalnie reguluje bilans płatniczy i stabilizuje gospodarkę. A deflacja wynikająca z odpływu złota zmniejsza ceny krajowych produktów, co z kolei zwiększa ich konkurencyjność na rynkach zagranicznych. No dobra, ale teraz czas przyszedł na kluczowe pytanie, no bo jeżeli ten standard złota jest tak dobry, tak fajnie to funkcjonuje, to czemu w U S A zniesiono go w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku i już nie funkcjonuje? Przyczyna jest bardzo prosta, po prostu nie jest to korzystne dla interesów na przykład polityków. Ale dlaczego tak jest, już tłumaczę. Porzucenie standardu złota w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku było rezultatem kilku czynników, które nie wskazują na to, że był on taki zły, lecz raczej na polityczne i ekonomiczne naciski tamtego okresu. Zacznijmy od wydatków rządowych i od inflacji. W latach sześćdziesiątych i na początku siedemdziesiątych Stany prowadziły kosztowne programy społeczne, na przykład Great Society, oraz zaangażowane były w wojnę w Wietnamie. I takie działania pochłaniają masę środków, a wydatki w tamtym czasie były znacznie wyższe niż dochody, co prowadziło do deficytu. I standard złota ograniczał możliwość zwiększania podaży pieniądza, ponieważ każdy dolar musiał być tym złotem wsparty. I w celu sfinansowania swoich wydatków rząd U S A potrzebował większej elastyczności w tworzeniu pieniądza, więc zdecydował się na typowy dla kasty politycznej ruch, czyli przesunięcie odpowiedzialności w czasie. I tym właśnie przesunięciem odpowiedzialności było ostateczne odejście od standardu złota. No i krótkoterminowo, oczywiście, korzystne rozwiązanie, które długoterminowo przynosi jedynie negatywne efekty. I w miarę jak Stany zwiększały podaż pieniądza bez odpowiedniego wzrostu rezerw złota, to zaufanie międzynarodowych partnerów handlowych do dolara zaczęło spadać. Kraje zaczęły wymieniać dolary na złoto, co prowadziło do drenażu rezerw złota U S A. Aby zapobiec dalszemu odpływowi złota i ochronić rezerwy, prezydent, wtedy ówcześnie był nim Nixon, zdecydował się zawiesić wymienialność dolara na złoto. Kolejna rzecz, o którą powiedzmy się rozchodzi, to utrudnienia w interwencjonizmie rządowym. No bo zobaczcie, standard złota narzucał dyscyplinę fiskalną i monetarną, ograniczając zdolność rządu do prowadzenia polityki pieniężnej i fiskalnej według własnego uznania. Dla wielu polityków i ekonomistów tamtego okresu po prostu ta elastyczność w polityce monetarnej była pożądana, zwłaszcza w kontekście zarządzania gospodarką w czasie recesji lub innych kryzysów. Tak więc, jak już wspomniałem, porzucenie tego standardu złota nie było dowodem na jego nieefektywność, lecz raczej na niechęć rządów do ograniczeń, jakie on nakładał. A w dłuższej perspektywie system właśnie fiatów, czyli pieniądza fiducjarnego, prowadził do większej niestabilności gospodarczej i częstszych kryzysów finansowych, co jest zgodne z przewidywaniami austriackiej szkoły ekonomii. Po prostu teraz ten pieniądz fiducjarny bez pokrycia tworzy takie warunki, w którym inflacja jest nieunikniona wręcz z kilku powodów. Po pierwsze, brak ograniczeń emisji, bo w przeciwieństwie do pieniądza opartego na złocie lub na innych aktywach, pieniądz fiducjarny nie ma żadnych fizycznych ograniczeń ilościowych. Banki centralne mogą w dowolnym momencie emitować nową walutę, a gdy podaż pieniądza rośnie szybciej niż produkcja dóbr i usług, to wartość pieniądza spada, co do inflacji prowadzi. Więc jak możemy zaobserwować, drukują, drukują i jeszcze raz drukują. A cierpimy oczywiście na tym my, czyli wiecie, zwykli obywatele, zwykli uczestnicy rynku. No i oczywiście tam istnieje sporo sposobów, aby się uchronić przed tymi nieodpowiedzialnymi ruchami polityków i banków centralnych, tak? No bo właśnie banki centralne, takie jak Fed czy E C B, często prowadzą politykę monetarną, która ma na celu stymulowanie gospodarki poprzez obniżanie stóp procentowych i zwiększanie podaży pieniądza. No i jak krótkoterminowo może to wspierać wzrost gospodarczy, to długoterminowo prowadzi to do wzrostu inflacji. A jak wiemy, niestety polityków najczęściej interesuje tylko to, co tu i teraz, Niekoniecznie przyszłość, która po prostu nie jest im potrzebna do wygrywania kolejnych to wyborów. Kolejna sprawa, deficyty budżetowe. Rządy często finansują swoje wydatki poprzez emisję długu, który jest następnie skupowany przez banki centralne i to prowadzi do wzrostu podaży pieniądza bez odpowiedniego wzrostu wartości produkowanych dóbr i usług, co jest kolejnym czynnikiem proinflacyjnym. I też warto sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego pieniądz fiducjarny jest wygodny dla polityków? No i jak się domyślacie, jest ku temu kilka powodów. Po pierwsze, fiat daje politykom elastyczność finansową w kształtowaniu polityki fiskalnej i monetarnej. Mogą na przykład łatwo zwiększać wydatki publiczne, finansować deficyty i reagować na kryzysy gospodarcze bez natychmiastowej konsekwencji w postaci braku funduszy. I dzięki temu zabezpieczają się przed natychmiastową dezaprobatą społeczeństwa. Po drugie, chodzi o łagodzenie kryzysów, bo w przypadku recesji rządy mogą zwiększać wydatki i obniżać stopy procentowe, co może tymczasowo złagodzić skutki kryzysu. I choć długoterminowo to do inflacji prowadzi, to w krótkim okresie może być politycznie korzystne. Jako taki kolejny argument, dosyć taki, wiecie, elastyczny też, ale myślę, że warto o tym wspomnieć, to jest jakby, powiedzmy, łatwość w unikaniu takich trudnych reform, które trzeba by było przeprowadzić. No bo pieniądz fiducjarny pozwala politykom unikać trudnych decyzji związanych z reformami strukturalnymi czy cięciami budżetowymi. Mogą oni po prostu drukować pieniądze zamiast podejmować niepopularne kroki. No, przykład z naszego podwórka, tak? Politycy, aby mieć pieniądze na jakąś inwestycję, mogliby ciąć wydatki na przykład poprzez ograniczanie transferów socjalnych jak pięćset plus, ale tego nie robią, bo wpłynęłoby to negatywnie na ich poparcie. I tutaj przychodzi na ratunek pieniądz fiducjarny, który de facto daje możliwość zwiększania nowych wydatków bez jednoczesnego ograniczania innych wydatków lub podwyższania kosztów. I konsekwencje takich działań są oczywiście rozłożone w czasie, co jest no, dla rządzących jednoznacznie wygodne, no bo mogą oni stwierdzić, ok, to nie za mojej kadencji, kolejny będzie się martwił, chłopaki, robimy. No i teraz wam trochę opowiem, żebyście też wiedzieli, jakie są czynniki, które tworzą właśnie w systemie pieniądza fiducjarnego no po prostu zjawisko inflacji. Po pierwsze, zwiększenie podaży pieniądza, bo gdy bank centralny drukuje więcej pieniędzy, to zwiększa się podaż pieniądza w gospodarce, co jego wartość obniża i prowadzi do wzrostu cen. Dwa, wzrost kosztów produkcji. Jeżeli koszty produkcji rosną, no weźmy sobie na przykład ceny surowców lub energii, to producenci przenoszą te koszty na konsumentów w postaci wyższych cen, co wywołuje inflację kosztową. Trzy, zwiększony popyt. Jeżeli popyt właśnie na dobra i usługi rośnie szybciej niż podaż, to ceny wzrastają i to może być wynikiem na przykład polityki fiskalnej stymulującej konsumpcję. Kolejna rzecz, czwarta, oczekiwania inflacyjne. Jeżeli ludzie oczekują inflacji, no to wiecie, jest tak, że mogą zacząć szybciej wydawać pieniądze, co po prostu zwiększa popyt i prowadzi do rzeczywistego wzrostu cen. Pieniądz fiducjarny z jego elastycznością i brakiem twardych ograniczeń po prostu naturalnie skłania się ku inflacji, szczególnie w kontekście działań politycznych i monetarnych, które mają na celu krótkoterminowe korzyści kosztem długoterminowej stabilności gospodarczej. No i jako że jesteśmy na kanale Walutowym, no to ja osobiście uważam, że pomimo faktu, że z tym hipotetycznie nic nie zrobimy, no bo pewnie pytanie wam się w głowie rodzi, no dobra Marek, po co ty o tym wszystkim opowiadasz, jak i tak nie mamy na to wpływu, możemy się tylko dostosować. Tak, ale warto się dostosować w formie opozycji, w formie jakiejś kontry. I chociaż ja nie jestem, wiecie, takim maksymalistą Bitcoina, nie mówię, że Bitcoin to najlepsze aktywo na świecie, chociaż uważam, że jedno z najlepszych, to po prostu osobiście uważam, że akumulowanie Bitcoina w formie długoterminowej inwestycji, czyli kupowanie go w trakcie spadków na danym cyklu, na przykład był na to czas w dwudziestym drugim, dwudziestym trzecim roku, po prostu sprzedawanie rok, dwa później, potem powtórzenie tego schematu, a później być może nawet kupowanie lub nawet od teraz Bitcoina w trakcie no, lokalnych spadków, na przykład co miesiąc, co kwartał. Czekacie na moment, gdy Bitcoin ma korektę dwadzieścia do trzydziestu procent, kupujecie, macie znacznie mniejszą szansę, że wtopicie. I robicie tak przez x lat i wtedy macie po prostu pewnego rodzaju takie remedium na to, co się dzieje i na to, jak przez te pięćdziesiąt lat ten parytet w złocie, gdy został zniesiony w formie właśnie tego pieniądza fiducjarnego, to w jakiejś formie zrujnowało ten cały rynek, gdzie ciężej po prostu, e, no, przetrzymać wartość naszych pieniędzy w czasie, tak? Więc inwestowanie w takiego bitcoina wydaje się atrakcyjnym pomysłem, szczególnie, że bitcoin jest, słuchajcie, nacechowany skrajnie niską inflacją, tak? Mamy aktualnie ponad dziewiętnaście milionów bitcoinów wykopanych, znacznie ponad to. Bitcoiny się gubią, realnie w obiegu jest paręnaście milionów, nigdy nie będzie więcej niż dwadzieścia jeden milionów wykopanych bitcoinów. Jest to z góry ustanowione, nikt nie ma prawa tego zmienić i tak będzie, więc tak samo jak wartość dolara czy złotówki ustalamy my, czy tam wiecie, rządy, czy po prostu banki centralne, tak samo jak bitcoina wartość ustalają ludzie. Ktoś chce kupić za tyle, ktoś chce tyle sprzedać i jest popyt, który kształtuje właśnie to wszystko. Więc to nie jest tak, że bitcoin jest bez pokrycia, ma pokrycie jak najbardziej w formie zapotrzebowania na zakup przez poszczególne jednostki, a jak na razie nie zapowiada się, że ma to zmienić, więc takie gadanie, pieprzenie wręcz powiem za przeproszeniem, że o, bitcoin tutaj wiecie, wirtualne coś, nie sprzedam tego. No to głupota, to ludzie tam z epoki kamienia myśleli podobnie, że wiecie, o, skóra niedźwiedzia, co ja z tym zrobię, bo już mam jedną. No coś zrobisz, stary, znajdziesz kogoś, kto będzie chciał to od ciebie kupić, bo tego potrzebuje. Więc w takiej sytuacji jest to po prostu patologicznie proste do zrozumienia. Jest to elementarna iskra idei, która według mnie nie jest trudna, żeby sobie takową zaszczepić w umysłach i zrozumieć koncept po prostu, może nie samego bitcoina, bo to jest technicznie trudne i sam wam tego idealnie nawet nie wytłumaczę, bo ja jestem osobą, która inwestuje w rzeczy i nie jestem jakimś, wiecie, wybawcą narodów i nie opowiem wam teraz w dwóch prostych słowach, jak powstał bitcoin i dlaczego jest aż tak, słuchajcie, popularny od strony technologicznej. Powiem wam o tych największych, najważniejszych założeniach i to jest właśnie to. Uważam po prostu, że tak samo złoto, które no teraz jest skrajnie drogie, bo wzrosło około trzydzieści procent w ciągu roku, największy wzrost od stulecia, to jest podobny mechanizm działania, ale złoto również nie jest nieskończone. Już się mówi gdzieś tam na świecie, że wiecie, można je przywlec z asteroidy albo są ogromne złoża złota na tysiącach metrów pod oceanem, jest, ale jest to skrajnie nieopłacalne, żeby to wydobywać, a bitcoina więcej nie będzie, więc uważam, że w ciągu następnych nastu lat, dziesięciu lat bitcoin przetrwa, szczególnie o czym świadczą E T F-y na tutaj właśnie bitcoinie w Stanach i tym samym będzie to inwestycja, którą warto całe życie po prostu pielęgnować i akumulować tego bitcoina, bo założę się, że za Naście lat, za dziesięć lat osoba, która będzie miała jednego bitcoina, będzie naprawdę uznawana za wysoce, no zamożną przynajmniej. Teraz już tak jest, no jeden bitcoin to jest, wiecie, prawie trzysta tysięcy złotych, prawie siedemdziesiąt tysięcy dolarów, ale no nie jest to cały czas skrajne bogactwo, tak? W momencie, gdy bitcoinów jest paręnaście milionów, milionerów dolarowych na świecie jest pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt osiem milionów, plus ci, którzy są nieujawnieni, to przypada kilka osób na jednego bitcoina i to tylko wśród milionerów, no to myślę, że nie będzie aż tak prosto, żeby jedną sztukę posiadać. A teraz jest jeszcze czas, gdzie akumulując każdego miesiąca na spadkach, no da się to prędzej czy później osiągnąć przez może nie większość ludzi, ale jeżeli ktoś ma dobrą pensję, zarabia dziesięć, piętnaście, dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie, to myślę, że jak najbardziej w ciągu paru lat sobie taką jedną sztukę uciuła, kupując na korektach i spadkach. Zakładając oczywiście, że Bitcoin na przykład dojdzie do stu, stu dwudziestu, stu czterdziestu tysięcy dolarów, a potem na przykład korekta będzie wynosić sześćdziesiąt procent, czyli będzie kosztowała na przykład pięćdziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy dolarów na dołku kolejnego cyklu, co myślę, że jest możliwe, bo spadki prawdopodobnie będą mniejsze niż na poprzednich cyklach, może to będzie siedemdziesiąt procent, teraz to było osiemdziesiąt jeden procent. I tym samym przykładowo akumulacja dwieście tysięcy złotych przez okres trzech pięciu lat, odkładając cztery pięć tysięcy złotych miesięcznie, mając pensję kilkunastu tysięcy, jest możliwa. Że nie macie takiej pensji w większości, wiem, trudno, ale mówię po prostu dla takiego prostego przykładu. Wiadomo, że każdy jednego bitcoina mieć nie będzie. Więc no, generalnie rzecz biorąc, to dzisiejszy globalny system pieniądza papierowego, czyli fiat, jest destrukcyjny wręcz pod względem gospodarczym i społecznym, prowadząc do dalekosiężnych i poważnych negatywnych konsekwencji, które przekraczają wręcz wyobrażenia większości ludzi, bo lepiej o tym nie myśleć. Jest on inflacyjny, przynosi korzyści nielicznym kosztem wielu, stąd też ten tytuł, i powoduje cykle wzrostów i spadków, prowadzi do nadmiernego zadłużenia, psuje moralność społeczeństwa i ostatecznie prowadzi do Wielkiej Depresji, która na przełomie dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego roku może jak najbardziej nadejść. I dajcie znać, czy chcielibyście, żebym w komentarzu ten temat opracował i dał wam znać, jak ja osobiście chcę się przygotować na taką potencjalną wielką depresję, recesję, zwał jak zwał, i po prostu jak wy możecie to zrobić z mniejszym kapitałem. Więc jak chcecie, subskrypcja, like i napiszcie mi w komentarzu, że chcielibyście taki materiał, opowiem po prostu krok po kroku, w co warto inwestować według mnie, w którym momencie, co sprzedać, co kupić, żeby się zabezpieczyć no, z różnych stron i tym samym wasze rodziny. I te obserwacje, o których wam dzisiaj mówię, wysnute wiele lat temu przez naukowców z tej austriackiej szkoły ekonomii, są niemal całkowicie ignorowane przez ekonomistów głównego nurtu, banki centralne, polityków i biurokratów. I to jednak dziwić nie powinno, no bo celem decydentów i ich wpływowych ekspertów, w cudzysłowie ekspertów, zamierzonym takim celem lub niezamierzonym jest po prostu utrzymanie reżimu pieniądza fiducjarnego za wszelką cenę. A ten wzrost podaży pieniądza fiducjarnego, już wam teraz opowiem, na jakie sposoby prowadzi do tych nierówności społecznych, jak prowadzi do ubóstwa i takich nienaturalnych dysproporcji w dochodach ludzi. Efekt Cantillona. To jest taki dowód na to, że pieniądz po prostu fiducjarny jest korzystny dla władzy, która czerpie korzyści z inflacji kosztem obywateli. Czym on jest? Najprościej jest wskazać jego główną cechę, jaką jest nierówne rozłożenie inflacji cen, bo ci, którzy otrzymali nowo wytworzone pieniądze jako pierwsi, czyli głównie państwo i banki, Ale także większe przedsiębiorstwa mogą skorzystać na łatwym zarobku, dokonując zakupów, gdy ceny dóbr pozostają jeszcze niezmienione. Poszkodowanymi są ci, którzy otrzymują nowo wytworzone pieniądze później lub nie otrzymują ich wcale, a są to osoby utrzymujące rodzinę, pracownicy opłacani stałą pensją, czy emeryci, którzy dostają te pieniądze w obiegu jako jedni z ostatnich w kolejce. I kiedy ludzie z tej grupy mogą dokonać zakupów, okazuje się, że ceny dóbr zdążyły już z tym opóźnionym zapłonem wzrosnąć. A inwestorzy będący w posiadaniu większej ilości aktywów mogą po prostu lepiej rozłożyć swoje inwestycje i aktywa, co pozwala inwestować w aktywa rzeczowe, takie jak właśnie akcje, nieruchomości, metale szlachetne, czy na przykład nasze ulubione kryptowaluty z bitcoinem na czele. A kiedy na skutek ekspansji podaży pieniądza wzrastają ceny wspomnianych aktywów, a więc także ich wartość, czerpią na tym ich posiadacze. I w efekcie bogacą się ludzie, którzy są w posiadaniu aktywów, a z kolei ci, którzy posiadają mniej aktywów lub nie posiadają ich wcale, na wzroście cen skorzystają praktycznie nieznacznie, wcale lub w największej mierze, największej próbie po prostu stracą. Więc klucz trochę tego odcinka, poza Bitcoinem i tą całą otoczką tego, o czym mówię, jest takowe, żebyście gromadzili aktywa, żebyście gromadzili Bitcoina, złoto, akcje w odpowiednim momencie, jakiekolwiek posiadłości, nawet tanie nieruchomości, które mogą być na wynajem, czy nawet garaże, bo przynajmniej w momencie, gdy kupujecie to no, w optymalnej cenie, nie na szczycie bańki, czy na wydmuchanych cenach, jak to ma miejsce w Polsce w ostatnich latach i prawdopodobnie się ta sytuacja niedługo zmieni, co już dużo statystyk pokazuje, to po prostu rzeczywiście warto w długim terminie takie rzeczy akumulować, trochę dać sobie na luz, mieć taki mindset długoterminowy w głowie i stwierdzić, że okej, nie muszę, wiecie, wydawać tych środków od razu po wypłacie, mogę żyć trochę skromniej, wiem, że łatwo mi mówić, tak? Jestem inaczej usytuowany w innej pozycji teraz, no ale ja sam to sobie wszystko zrobiłem, ja na to zapracowałem, nie dostałem milionów od rodziny, nie mam firmy w spadku czegokolwiek, od zera sam krok po kroku tak rozwinąłem wszystko, że jestem w stanie teraz o tym mówić i przynajmniej podzielić się dobrą radą. Więc mi długo zajęło, no, czy długo, relatywnie długo, niedługo. No, firmę mam od około ośmiu lat i ośmiu z haczykiem w sumie teraz. Pracuję od dziewięciu, od siedemnastego roku życia z haczykiem i po prostu od kilku lat dopiero mam takie środki, że mogę sobie, wiecie, inwestować w jakieś rzeczy. Ale wcześniej to była walka tam, wiecie, jakąś pozycję na rynku, o wyrobienie sobie jakichś cech charakteru, które w danej niszy będą potrzebne, o nauczenie się jakichś niszowych umiejętności. Dopiero później, w momencie, gdy, gdy zaczyna się zarabiać, bo najpierw o to trzeba zadbać, o zwiększenie zarobków, o lepszą pracę, o lepszą firmę lub jakąkolwiek firmę, o wyrobienie sobie nawyków oszczędzania, ciężkiej pracy, systematyki, konsekwencji, to dopiero po tym według mnie przychodzi czas na inwestowanie większych środków i na martwienie się, w co zainwestować. Jakby co kogo obchodzi, w co ty zainwestujesz swoje osiem tysięcy złotych. Po prostu nie myśl o tym pół roku, bo to i tak są żadne pieniądze w skali jakby ogólnego zjawiska. To jest oczywiście bardzo potrzebne, żebyś to inwestował, ale tam kupuj sobie tego bitcoina i złoto na spadkach i tyle. I nie myśl o tym, tylko myśl, jak zwiększyć zarobki. Bo dopiero w momencie, gdy operujesz setkami tysięcy złotych, milionami, to dopiero jakby waga czasu, który poświęcasz na inwestycje, zakładając, że zarabiasz dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie, a masz, nie wiem, kapitał rzędu miliona złotych i możesz z tego miliona złotych zrobić dwadzieścia procent rocznie, to dopiero w tym momencie prosta matematyka to się równa, tak? Możesz zrobić dwieście tysięcy rocznie z inwestycji lub dwieście czterdzieści tysięcy z pracy, jest to podobne, więc warto wtedy myśleć więcej, angażować się czasowo w inwestowanie takie szeroko pojęte na wielu płaszczyznach. A na początku keep it simple, skup się na zarabianiu pieniędzy i po prostu zbieraj aktywa. Ale niestety to też nie jest takie proste hop siup pod względem tego, kiedy je kupować i sprzedawać, więc jeszcze raz przypominam, że jeżeli chcecie, żebym nagrał ten materiał, dajcie znać w komentarzu, bo mam na to pomysł i krok po kroku bym was przez to przeprowadził. I tak jeszcze idąc troszeczkę w kierunku nieruchomości i dalszej tej inflacji, właśnie te konsekwencje inflacji cen aktywów mogą zostać spotęgowane przez sytuację na rynku kredytowym, bo ci, którzy mają większe dochody, mogą zaciągnąć większy kredyt na zakup nieruchomości czy innych aktywów niż ci z mniejszymi dochodami. I wtedy, gdy ceny nieruchomości wzrastają na skutek ekspansji podaży pieniądza, korzystają na tym ludzie, którzy lepiej zarabiają, co jedynie właśnie pogłębia przepaść między zamożnymi a ubogimi, wracając do tematu tych właśnie dysproporcji. Więc no jak można zauważyć, to pieniądz fiducjarny poprzez swój brak odporności na inflację i prostotę w manipulowaniu jego wartością przez polityków, rządy, ukazuje się nam jako taka niezbyt bezpieczna i odpowiedzialna forma alokacji swoich oszczędności. Więc w skrócie po prostu mówiąc, warto inwestować w kryptowaluty również, ale kryptowaluty są jednym z najtrudniejszych rynków na świecie do inwestowania pieniędzy. Jeżeli ktoś wszedł na rynek pół roku temu, osiem miesięcy temu, cztery miesiące temu, to do teraz prawdopodobnie stracił to dużo. Dużo osób w ogóle nie ma podstaw inwestycyjnych, żeby inwestować w krypto. Wchodzicie tutaj, inwestujecie wszystko, co macie, inwestujecie na raz, potem płacicie, sprzedajecie w popłochu. Głupota totalna. Dopóki sobie nie wyrobicie konkretnych nawyków i podstaw, żeby to robić na tak dzikim rynku, to ja bym się skupił na czymś prostym. Bitcoin, złoto, tyle. I zbieracie siano, aż się ogarniecie psychicznie i aż będziecie w stanie po prostu świadomie lawirować tym kapitałem i nim operować. Może bezpośrednio, może niemiło, ale tak uważam i chcę, żeby chociaż część z was, garstka, która to usłyszała, no trochę się ogarnęła i tego po prostu doświadczyła w takim przesłaniu, no może nie codziennym, ale myślę, że jakże potrzebnym. Więc zbliżają się przez najbliższe parę, paręnaście miesięcy pewnie dobre czasy na rynkach aktywów globalnie, ale potem może być długa zima, może być przykro, nieprzyjemnie i warto będzie do tego materiału pewnie wrócić za parę lat, gdy wszyscy będziemy liczyć te pieniądze trzy razy mocniej niż teraz. Więc słuchajcie, trzymajcie się, pamiętajcie, że to, co ja kupuję, to, co ja robię, jest u mnie na Telegramie, kod Q R na ekranie i w opisie pod tym filmem. Darmowa grupa o krypto głównie, ale też trochę o akcjach. Na przykład ostatnio Nvidia udało mi się złapać, wrzucam wam na ekran. Na grupie się właśnie tym dzieliłem, no trzydzieści procent w trzydzieści pięć dni to myślę niezły wynik, jak na rynek szczególnie tradycyjny. Do tego Discord z naszymi zagraniami od traderów, live'y tradingowe, wszystko w opisie, konto na Bybicie, załóżcie sobie, dostajecie trzydzieści dolarów na start, jak wpłacicie sto dolarów, ono jest wasze, możecie je potem wypłacić. Zweryfikujcie się, przenieście z innej giełdy, jak jeszcze nie korzystacie. A osoby, które mają już konto na Bybicie, zachęcam, żeby kliknęły ten drugi link w opisie. Najpierw bądźcie zalogowani na giełdzie Bybit na komputerze, to jest kluczowa informacja. Wtedy klikacie ten link i wpisujecie u góry dwa cztery siedem dwa siedem. Na dole wpisujecie, zapomniałem, użyć tego linku, tak, od Marka, cokolwiek. I automatycznie dostajecie zwrotkę na maila, czy się udało, czy konto było czyste, czy nie. Jak nie, to przechodzicie do trzeciego linku, czyli przenieść K Y C, robicie nowe konto z linku w P D F-ie, przenosicie, tam jest cała instrukcja, jak to zrobić, też bardzo proste, przenosicie sobie środki, jest to legalne za tutaj pośrednictwem Bybita, opcja od nich. No i po co to robić? Chodzi o to, że macie wtedy wszystkie bonusy. Cashback ode mnie, turnieje, giveawaye, konkursy, kursy tradingowe, V I P a na Discordzie i szykujemy dla was kolejne rzeczy, więc warto być. Uważam, że nic nie tracicie, szczególnie w czasach, gdy każdy dolar się liczy, trzeba oszczędzać, nie przepalać prowizji na innych giełdach lub nie mieć konta na Bybicie, które nie jest pod nikogo podpięte. Trzymajcie się, subskrybujcie, playlisty tradingowe w opisie i w prawym górnym rogu poradnik, jak grać na dźwigni na giełdzie Bybit. Jak ktoś już chce, musi uczyć się tradingu. Zachęcam do sprawdzenia. Na razie, cześć.